Witam serdecznie, szykuję się tutaj do wszystkiego. Mam niesamowite, słuchajcie, przemyślenia odnośnie przechodzenia pszczół zimą na ramki z dołu do góry, jak zawiążą kłąb też i w ogóle i tak dalej. Wpadłem na to przed chwilą, że jak jest ramka, nie? Ja wam zaraz powiem, o co mi się chyba rozchodzi. No, tak sobie nagramy. O, może. Jest ramka i ramka, prawda? Jest ramka i ramka, tu i tu, prawda? Są te nasze ramki. Powiedzmy, że tu jest centymetr jeszcze przerwy, tak? O. Są te ramki. I teraz tak. Jak pszczoły teraz jeszcze zejdą nam z czerwieniem tak, że tu się nie zrobi jakaś niesamowita krawędź miodu, albo jeszcze inaczej. Chodzi mi o to, że jak ramka teraz i we wrześniu będzie ul ułoży się tak, że tak będzie czerw. Pomijając to drewno tutaj do samego końca, prawda? I będzie tak czerw, tak. Będzie jajo czerwiu. A tu będzie ten zapas gruby. To uważam, że jeśli pszczoły zrobią teraz to tak, to tak będzie najlepiej. Ze względu na to, że nawet jeśli tutaj dalej przyleją, nawet jeśli później, pod koniec, to te komórki, które są przy drewnie na dole, one były przeczerwione. W tym momencie, jak będą z dołu robiły czerw do góry, to jak trafią na to miejsce z początkiem czerwienia tak jakby, to tu będzie ładnie zaczerwione, bo tu był czerw. Tu są komórki pod czerw, a nie te właśnie zapasowe komórki. Więc jak damy taką ramkę, która na dole będzie miała dużo miodówy, tak jakby, czy coś, to może być później ciężko, jeśli trafią z czerwieniem gdzieś tu, na wiosnę, na przedwiośniu. Bo wtedy nie będą chciały przejść do góry, bo będzie je blokować ta strefa miodowa. Jeśli będą ją miały, tak? I tego czerwy nie pociągną, bo te komórki są inne. Więc może i tak być. Jeśli chodzi o trudności przechodzenia czerwie pszczół właśnie z zimy na przedwiośniu, tak, wychodzenie z nich, więc to no jo, nie? Więc tu po środku nie możemy dać jakiejś paskudnej ramki, co u góry by miała tyle na przykład miodówki zrobione, tak szerokość, nie? No.
Więc to, że czasami, że niektórzy budują ul, robiąc to w ten sposób, że pusty korpus zwędzą od spodu, czy ja bym na przykład robił płytki, i one wiecznie by schodziły z dołu do góry, z dołu do góry, z dołu do góry, prawda? No to jeśli chodzi o ten motyw, że później by przechodziły zimą lepiej do góry, to mógłby się sprawdzać, prawda? Bo te ramki były inaczej nabudowane. Troszeczkę. Tak mi się wydaje. Bo jak teraz na przykład będziemy mieli ustawione moje pszczoły, to będziemy mieć trochę różnie. Sami zobaczycie. Że nie wszystkie pszczoły zbudują to, że idealnie czerw zrobi się tak. Ostatni. I potem może zejdzie na dół. Zobaczymy. No ja w zeszłym roku jak zakarmiałem, to wszędzie czerw podłaził na dół. Na sam koniec. Ten ostatni czerwik to był na samym dole. Był tak, nie? Był gdzieś tu. To tu gdzieś był ostatni i tu było zawalone jeszcze, nie? No, a tu był tak, no, widać było, że te pszczoły miały pewne jakby takie też warstwy tego swojego wszystkiego, tak? Więc on był rozmaicony. To widać po zasklepie. Jeśli ramka jest idealnie równa, ma zasklep taki jakby taki sam, idealnie taki sam, to znaczy, że to było zrobione w krótkim czasie i to jeszcze przez jedną generację pszczół najlepiej. Nie? To wtedy wydaje mi się, a jak raz coś jest, później jakby nie ma, później znowu coś jest, później jakby nie ma, no to te pszczoły mają, to widać, nie? Po tych plastrach. Że one, to widać, że ten, jakbyśmy zaczęli to na przykład grzebać widelcem, to byśmy, no, jeden był taki, drugi był taki, nie? Trochę było inności w tym wszystkim. Więc uważam osobiście, że jeśli pszczoły teraz jesienią przygotują to miejsce, że można je potem na przedwiośniu od razu w razie czego zaczerwić, to wtedy będzie właśnie ta łatwość większa, jeśli chodzi o przechodzenie do góry, zależnie od rodzin, co zrobią i tak dalej, i tak dalej. U mnie wychodziły różnie w tym roku. Wychodziły nawet tak, że był i tu czerw, i tu czerw, wszystko było już czerw. Od razu. Prawda? Jednym były tak, że z reguły pszczoły przechodziły, zaczęły czerwić na górnym korpusie. Tak? Na dolnym też, ale to od razu było widać gorzej, później było to zrobione, a może trochę za późno. No ale to była też kwestia, że użyłem korpusy. Korpusy, jak zimujemy na dwóch korpusach, to najlepiej jak są takie same. Takie same. Uważam, z tego samego materiału, takie same. Uważam, że wtedy jest najlepiej. No, chyba że na przykład byśmy pod spodem chcieli włożyć, bo ja będę teraz w tym roku jeszcze robił tak, że to będzie dolny korpus, w którym nie będzie nic, a ta góra będzie tak, jak ta węza będzie zimować, a tu w tym dolnym nie będzie ramek, tylko będzie położony choinki. Choinki będzie tak, do połowy korpusa powieszę choinki.
Nie, i takim zrobię miejsce, tam, że wiaterek wiał od wylotka z tamy. I tak to mniej więcej wykonam, że zrobię to tak, na tych rodzinach, które będę miał zimować jako jeden korpus, prawda? To i tak zrobię je wysoko. No. Dlatego tak myślałem o tych zatworach właśnie. No ale mniej więcej o to mi chodziło. Taka przemyślane to było, że fajnie jak te pszczoły by właśnie tu porobiły, nie? Że to by mogły na przedwiośniu tak czerwić. Jeśli teraz nam pszczoły zrobią takie jajo na tych dwóch ramkach, że będzie jajo na dwóch ramkach czerwiu i tu nie będzie jakiejś specjalnej, że nie ma pszczół, prawda? Tylko no, pszczoły zrobią do deski czerw, to to będzie najlepiej. To będzie najlepiej, bo te komórki, mimo że będą może nawet i przylane, no to one już miały ten czerw. Jakby ostatni czerw to był taki, a nie, że miód, że miodowe. Wtedy może te pszczoły też mają łatwiej, no bo ten plaster tworzy jedność, prawda? Tworzy jedność. Więc być może postawienie na przykład jeszcze nawet w tej chwili na dobrą węzę, którą odbudują pszczoły do góry, a pod spód ramki, na przykład połówki nawet, pod Wielkopolski połówki i tam tą węzę włożyć, no. Nie, no to one sobie na to zajdą, jak będą chciały, przy podlewaniu i będzie im lepiej, bo będą miały sobie gdzie zejść, tak? Ludzie teraz stawiają, bo karmią i tak dalej, też stawiają te filmiki. Nie? No. Więc tak to wygląda, że wydaje mi się, że to zimowanie na dwóch korpusach wcale nie jest takie proste i no. Tak. To już ja uważam, że lepiej mieć, no nie wiem. Lepiej mieć coś włożone, nie? Korpus jakiś pod spód. Żeby one mogły się uwiązać pod tymi wszystkimi zapasami, pod tym wszystkim, prawda? Czy mogły tak się pod tym wszystkim ładnie uwiązać. I to też fajnie jest. Uważam, że to jest najlepsze, jeśli chodzi o ule wielkopolskie, że można też dzięki tym korpusom i tak dalej, można coś pokombinować, żeby one właśnie mogły być na tą zimę sobie bardzo wysoko, tak? I siedzieć, uwiązać się jak najniżej, tak? Może raz mi się zdarzyło, że rodzina jakimś cudem cały dół zawaliła futrem, a na tej górze miała czerw. <laughs> No to przestawiłem je jesienią i pomogło. Ja nie pamiętam, co się z tym stało, ale pomogło, że one normalnie się ułożyły. Nie? Tak. I one, ja nie wiem, czy one wtedy nie przeżyły nawet. No, ale gdybym tego nie zrobił, no to nie dały. No coś odbiło tym pszczołom, prawda? Coś im odbiło, ja nie wiem, co to się stało. O, wosk już rozgrzany, robię płytki. Drewno już w połowie pocięte, będziemy robić zaraz korpusik. Fajnie, zaraz zrobimy piękny trzcinowy korpus.
Tak. I działamy z tymi pszczołami. Już mi się robi wosk. O. Zaraz będzie elegancki. Pachnie, pachnie, pachnie pięknie. Tak, w tym moim garażyku to aż można dostać tak, to aż od tego, o, już pszczoła przyleciała. Już zaraz będzie afera, słuchajcie. Jeszcze nie daj Boże, znajdą coś słodkiego. Tak, więc zimowanie pszczół uważam, że to nie jest prosta rzecz, jeśli źle ułożymy gniazdo, bo tam ludzie też piszą, nie? Na tych Facebookach, że o, on tak zimował, coś mu nie przeszły. No to jak mu nie przeszły, no to lepiej niech włoży tam pusty korpus z chrustem. Tak też robią. Do barci też się wkłada chrust. Prawda? No, że na zimę to trzeba włożyć chrustu na dół. Tak. No ja zrobię to samo, nie? Wkładam tam choinek, wrotyczu nawkładam właśnie, nawkładam krwawnika, co tam będzie jeszcze rosło, to powkładam i to potem wyschnie. Tak? Potem to wyschnie. Zobaczymy, ale nie to, że no, choinek dam więcej, ale tych zieleniny to tylko taką pojedynczą warstewkę, żeby sobie przeparowało przez ul to. Bo to przeparuje przez ul. Wszystko, co będzie schło. I później jak będzie się robić wilgoć, no to będzie ściągać, nie? Tą wilgoć. Może. Zobaczymy, co będzie się działo później. To wtedy można podejrzeć łatwo, nie? Podnieść sobie ten korpus dłutem i tak popatrzeć, jak sobie wiszą. Prawda? Tak, i to dramatu takiego nie zrobimy. Nie? Uważam, że lepiej tak pszczoły podejrzeć, uchylić korpusy, niż otwierać górę i od góry podglądać zimą. To ja uważam, chyba tak to jest lepiej. Że od spodu je podejrzeć. Wtedy te gazy im nie uciekają, nie? To ciepło u góry pozbierane. No. Ja coraz bardziej, ja nie lubię. Jak już teraz mam pszczoły, to tylko po to, żeby sprawdzić coś konkretnie i ustawić tak już, że koniec, nie? Tak, teraz były rodzinki, coś poprzerabiane i tak dalej, no to trzeba tam zerknąć. Może no, da się coś poprawić. Ewentualnie to już naprawdę chyba sobie pisakiem będę zaznaczał niektóre rodziny, żeby coś sprawdzać w ogóle w nich dalej. W ogóle, żeby może, o, będę gdzieś może pamiętał, że jakaś ramka gdzieś jest do dupy, nie? Ewentualnie. Że coś może jeszcze uda się zmienić tam. Tak? Ale tak to już nie. To już nie. Żadnych matek to już tam podkładanie duperele, no to tylko to, co będziemy łączyć, tak? No to będzie raz afera łączeniowa, a później można dosypywać. Tylko te pszczoły można dosypywać i tak. I mi się wydaje, no nie wiem, zobaczymy. Uważam, że faktycznie te pszczoły, jak zrobią tą ramkę czerwiowo jako jedność, czyli ta podwójna Wielkopolska, ale zrobią to jako jedność, prawda?
No i będzie tak to zrobione przez ten okres teraz, a później wychodzenie z zimy, to to będzie by było chyba najlepsze, jeśli chodzi o tak, o takie coś, żeby nam tak fajnie duża rodzina wyszła i tak dalej, i tak dalej. Być może ja po prostu nawet takie, u mnie bardziej może ja widziałem te szczegóły, tylko ja może do końca nie wiedziałem, o co chodzi. Bo ten efekt tego przechodzenia i wszystko i tak dalej, jak to wyjdzie, to będziemy oczywiście widzieć na przedwiośniu, prawda? Więc no, czym teraz bardziej jakby ogarniemy, bo teraz to tak, teraz to czasami miałem takie coś, że mi się nie chciało na przykład pszczół, że o Jezu, mówię, ile można, już tego wszystkiego narobiłem i tak dalej, i tak dalej. A właśnie ten okres teraz, tak, który już jest, no to jest najważniejszy, tak, bo od tego wszystkiego, co zrobimy teraz i do połowy tego września, tak naprawdę, no to to już jest koniec. To już jest koniec. Połowa września to będzie koniec pszczół. Będziemy się zajmować wtedy YouTube'owo jakimiś pierdołami tam. Nie? Ja uważam, koniec, to tak. Dlatego teraz te kwasy trzeba jeszcze zrobić ten pierwszy raz, bo ja na koniec września będę próbował robić kwasy jeszcze. Może zobaczymy, jak będą temperatury, prawda? Jeśli temperatury pozwolą mi na odparowanie kwasu, że będę wiedział, że mówię, o, robi się chłodno, chyba już nie będzie ciepło w tym roku. No to będziemy robić te kwasy. Nie? W ostatniej chwili. No. A jak będę wiedział, że będzie ciepło później, że mówię, ale będzie ciepło, tak? No to zrobimy to pod sam koniec września, ten kwas. No to takie plany i w ogóle moje duperele. Robię ten wosk, słuchajcie, nie ma czasu, już się zrobił taki, że wrze tu, wrze. Teraz już go też wchodzimy, będziemy deseczkę wkładać. Jakoś to będzie. Życzę miłej pracy i miłego dnia.